Cześć, witamy na kanale Husator. Dzisiaj pokażemy Wam, w jaki sposób ładujemy pojazdy, jak je przetransportujemy nie naszym transportem, gdy korzystamy z usług podwykonawców sprawdzonych. Zapraszam do oglądania. Od jakiegoś czasu mogliście zobaczyć, że bardzo często robię vlogi i informujemy Was, że jedziemy w dane miejsce Polski. Ja przeważnie jadę to osobiście odbieram i dla Was jest to bezpiecznie, bo wie, wiecie, że ja zakomunikowałem, że odbieram pojazdy. Mnie widzicie, na miejscu podpisujemy, podpisujemy protokoły zdawcze odbiorcze, ja odbieram, daję Wam numer dowodu, sprawdzacie sobie dowód i jest ok. Problem będzie wtedy, kiedy na przykład ktoś będzie chciał się podszyć pod nas i będzie chciał w tym momencie przyjechać przede mną, powie, że jestem z Husatora, zabierze Wam pojazd i nie macie praktycznie pojazdu. Więc tutaj będziemy musieli zabezpieczyć się. W tym przypadku pojazdy są u nas zabierane, zaraz Wam pokażemy, jak one są zabezpieczone, a zaraz powiem Wam, jak będziemy pojazdy odbierać, bo przy okazji tym transportem również będziemy zlecać odbiory pojazdów do tuningu. Zobaczcie sobie najpierw, jak te pojazdy są zabezpieczone. Firma oczywiście posiada duże dziesięciopaletowe skrzynie, gdzie możemy bez problemu zmieścić kilka pojazdów. Jest to wszystko zabezpieczone gąbkami, zabezpieczone foliami, oponami, tak żeby one się nie porysowały. Na chwilę obecną mamy tutaj trzy pojazdy, dwa Junaki M piętnaście, one jadą jakby w dwa różne miejsca, jeden jedzie Przemyśl, a dwa Junaki jadą na województwa e, bardziej Mazu- Mazury, warmińsko-mazurskie. I w tym przypadku dostajecie fakturkę, którą przygotuję, od kierowca Wam przekaże. Jest to wszystko bezpiecznie, listy przewozowe również dostajecie i jest problem, problemu już nie ma. Transport albo jest opłacony, albo macie w cenie. W przypadku, kiedy będą pojazdy przez tą firmę odbierane, dostaniecie na maila ode mnie protokół zdawczo-odbiorczy, czyli przyjęcia pojazdu na serwis oraz jednorazowy kod, który jednocześnie jest jakby takim, można powiedzieć, kodem rabatowym, minus piętnaście procent na pierwsze zakupy. Ten kod będzie znał tylko i wyłącznie właściciel firmy i kierowca oraz osoba, która będzie zdawała ten pojazd. Więc jak kod będzie się zgadzał, wtedy możecie dokładnie wydać pojazd bez żadnych problemów. Oczywiście my będziemy informować, jaka firma będzie e, odbierała od Was ten pojazd. Więc drodzy kocha- moi kochani widzowie, uważajcie. Sprawdzajcie, komu dajecie pojazd, musi być to wszystko sprawdzone na protokołach i pamiętajcie, kod musi być zgodny z kurierem i e, z nami. Jak ten kurier nie, nie zna kodu, nie wydajemy pojazd, dzwonimy do mnie, ja to wtedy wszystko e, wyjaśniam. Mam nadzieję, że akurat taki vlog jest e, dla Was potrzebny. E, pojazdy już jadą, e, kolega tutaj już koło e, Olsztyna nie może się doczekać tego czar- tej czarnej bestii. Pozdrawiam Cię serdecznie, widzimy się w kolejnych odsłonach. Trzymajcie się, cześć!